Witam Was, drodzy. W cieniu wydarzeń, którymi żyją Polacy, dzieją się rzeczy o bardzo istotnym znaczeniu społeczno-polityczno-gospodarczym. W Rumunii kurz po zakończonych wyborach prezydenckich jeszcze nie opadł, bo tam, dla tych, którzy nie wiedzą, odbywały się wybory. Był to proces trwający kilka miesięcy. Po tym jak Sąd Konstytucyjny unieważnił wyniki pierwszej tury, tej, w której największe poparcie uzyskał prawicowy kandydat Georgescu. Decyzja sądu została uzasadniona zarzutami o ingerencję zewnętrzną, mającą pochodzić z Rosji. Wybory powtórzono, a jak złośliwie komentują niektórzy, wygrał kandydat reprezentujący opcję polityczną, która od początku miała wygrać. Zwycięzcą został proeuropejski Nicusor Dan, dotychczasowy prezydent Bukaresztu. Pokonał on nowego kandydata prawicy, Simiona, który zastąpił wykluczonego wcześniej Georgescu. Jak już wspomniałem, polityczny kurz jeszcze nie opadł, a tymczasem, jak donoszą główne prawicowe i konserwatywne media, Rumunia rozpoczęła wdrażanie budzącego kontrowersje paktu migracyjnego. Co to właściwie oznacza? W skrócie, Rumunia przygotowuje się do przyjęcia relokowanych migrantów z innych państw Unii Europejskiej. W tym celu wyznaczono 10 miejscowości, które mają pełnić funkcję ośrodków recepcyjnych. Liczba migrantów, jaka miałaby trafić do kraju, nie jest dokładnie określona. W przestrzeni medialnej pojawiają się szacunki od kilkudziesięciu tysięcy aż do pół miliona osób. Rumunia w sumie liczy około 19 milionów obywateli, czyli połowa tego, co w Polsce. Dla uściślenia, chodzi głównie o migrantów pochodzących z Bliskiego Wschodu, Afryki Północnej oraz regionu Afryki Subsaharyjskiej. W wielu przypadkach są to osoby z krajów ogarniętych niegdyś wojną domową lub niestabilnością, a także z państw o bardzo wysokim poziomie przestępczości. To często ludzie straumatyzowani, odrzuceni przez własne społeczeństwa, wypchnięci z ojczyzn, bo uznano ich za zagrożenie. Osoby odmienne kulturowo i mentalnie, którym sprzedano wizję Europy jako raju, pełnego dobrobytu, otwartych granic i przyjaznych dłoni. To w końcu także ludzie, których nie chcą u siebie Francja, Niemcy czy Włochy. A ponieważ są kraje takie jak Rumunia, Polska czy Bułgaria, gdzie skala migracji jest relatywnie niewielka w porównaniu z Europą Zachodnią, to według unijnych decydentów trzeba zadbać o wyrównanie proporcji. Innymi słowy, skoro dotąd problem ich nie dotknął, trzeba zadbać, żeby jednak dotknął. Bo dlaczego miałoby być lepiej tutaj niż tam?
Dla jasności, nie kieruję się żadnymi uprzedzeniami wobec innych kultur czy narodowości i nigdy nie identyfikowałem się z takim sposobem myślenia. Natomiast brak uprzedzeń nie oznacza ślepoty na rzeczywistość. To, co dzieje się dziś w Europie Zachodniej, to twarde fakty, realne problemy społeczne i zagrożenia, o których trzeba mówić otwarcie. Strefy no-go w wielu miastach Europy, obszary, do których ludzie boją się wjechać, obawiając się o własne zdrowie i życie, a nawet policja unika interwencji w tych miejscach. To nie mit, lecz udokumentowana rzeczywistość. Liczba przestępstw, kradzieży, rozbojów także na tle seksualnym rośnie z roku na rok. Szczególnie gwałtowny wzrost tych zjawisk notuje się od 2015 roku, kiedy to miliony migrantów zostały zaproszone do Europy bez realnego planu integracyjnego i kontroli. Wielu chrześcijan twierdzi, że należy pomagać tym ludziom w imię właściwie pojmowanego chrześcijańskiego obowiązku. Zgoda. Pomoc potrzebującym to wartość głęboko zakorzeniona w Ewangelii. Ale czy naprawdę w chrześcijańskim obowiązku mieści się stawianie wyżej przybyszów, kosztem własnej rodziny, domu, społeczności, a nawet bezpieczeństwa kraju? Chrześcijaństwo nie uczy naiwności, uczy miłości, ale też odpowiedzialności. Pomoc nie może oznaczać zaniedbania tego, co najbliższe i powierzone naszej trosce w pierwszej kolejności. Tym bardziej, że nie mamy do czynienia z przypadkowym zjawiskiem, lecz z procesem ściśle zaplanowanym i kontrolowanym, i to od wielu lat. Mówiłem już o tym w kilku filmach. Biblia mówi: a jeśli ktoś nie dba o swoich, a zwłaszcza o domowników, ten wyparł się wiary i gorszy jest od niewierzącego. Wracając do Rumunii, na czas kampanii temat migrantów był nieobecny. Albo inaczej, żaden z kandydatów do ewentualnej realizacji tego paktu się nie przyznawał, a w szczególności ten liberalny, ten, który wygrał. Ale jest już po wyborach, a eurokraci z Unii Europejskiej nie zamierzają czekać. Na rozkładówce europejskich urzędników w kolejce czeka jeszcze kilka projektów do wdrożenia. Jeden z nich to wprowadzenie ram prawnych kontrolujących mowę w szeroko rozumianym internecie i mediach społecznościowych. Mowa tu o DSA, Akcie o usługach cyfrowych, nazywanym potocznie Aktem przeciwko mowie nienawiści. To zestaw przepisów prawnych, które nakładają na platformy internetowe obowiązek monitorowania i usuwania określonych treści.
W mediach zgrabnie podaje się informacje, z których wynika, że przepisy te są słuszne i potrzebne, bo przecież mowa nienawiści, nawoływanie do przemocy czy dezinformacja to realne problemy. Kłopot polega na tym, że za tym wszystkim stoi nowa forma cenzury, czyli kontrola mowy. A ta nie tylko może być nadużywana, ale daje szerokie pole do decydowania o tym, co jest prawdą, a co nią nie jest. Z czym to się wiąże? Z ograniczaniem zasięgów, tak zwane shadowbany, z usuwaniem komentarzy, kont, filmów, a nawet całych kanałów, często bez ostrzeżenia. W efekcie dyskusja zostanie sprowadzona do z góry ustalonego kierunku, czyli wymiany poglądów zgodnych z narzuconą narracją. Mieliśmy już bardzo wyraziste przykłady podobnego podejścia podczas zarazy, kiedy to różnego rodzaju agencje fact-checkingowe decydowały, które głosy mają wybrzmieć, a które mają zniknąć. Zresztą sam fact-checking wpisuje się dziś w te nowo wdrażane ramy prawne. Właśnie w tym czasie procedowana jest w parlamencie rumuńskim wspomniana ustawa. Z zapisów tej ustawy wynika, że oprócz wspomnianych wcześniej ograniczeń dochodzą także obowiązki usuwania szkodliwych treści, w ich mniemaniu szkodliwych, w ciągu 15 minut od pojawienia się w internecie. Według raportu opublikowanego przez MCC Brussels, Komisja Europejska przeznaczyła około 650 milionów euro na finansowanie 349 projektów związanych z przeciwdziałaniem mowie nienawiści i dezinformacji. Środki te trafiły do organizacji pozarządowych i uniwersytetów w ramach działań mających na celu kontrolę narracji publicznej i ograniczenie wpływu niepożądanych informacji na społeczeństwo. Innymi słowy, przeznaczono ogromne środki po to, by nakierować dyskurs publiczny na odpowiednie tory, tory wyznaczone przez Komisję Europejską. Trudno powiedzieć, żeby kojarzyło się to z wolnością słowa. Raczej nie ma wątpliwości, że wdrożenie tych przepisów tę wolność realnie ograniczy. Kolejnym projektem, o którym mówi się już od dawna, jest wdrażanie cyfrowego euro wraz z cyfrowym portfelem i cyfrową tożsamością. Cyfrowe euro to planowana cyfrowa waluta emitowana przez Europejski Bank Centralny, która ma funkcjonować obok gotówki, przynajmniej na początku, bo później gotówkę się zlikwiduje, to chyba jasne. Banki narodowe stracą sens istnienia, więc pozostanie bank centralny z siedzibą być może w Brukseli. To cyfrowe euro ma być zintegrowane z cyfrowym portfelem, aplikacją, która umożliwi płatności, logowanie do usług publicznych i przechowywanie dokumentów. Kluczowym elementem tego systemu ma być też cyfrowa tożsamość, czyli elektroniczny dowód osobisty ważny w całej Unii Europejskiej.
Warto dodać, że cyfrowe euro będzie walutą ściśle kontrolowaną. Z dużym prawdopodobieństwem może być objęte mechanizmem ograniczonej ważności, czyli terminem, w którym środki muszą zostać wydane. Co więcej, może być również powiązane z systemem monitorującym przeznaczenie transakcji, na przykład sprawdzającym, jaki ślad węglowy generują kupowane produkty spożywcze czy środki transportu. Tego typu założenia nie są żadną teorią konspiracyjną, lecz znajdują odzwierciedlenie w realnych dokumentach, choćby w ramach projektów takich jak Miasta C40, czy niektóre propozycje Agendy 2030, gdzie wprost mówi się o limicie konsumpcji mięsa, odzieży czy liczby lotów rocznie. Do projektu C40 w Polsce należy na przykład Warszawa. Wracając do głównego tematu. Cyfrowe euro zintegrowane z cyfrową tożsamością i portfelem może w przyszłości stać się narzędziem egzekwowania takich polityk. Bezpośrednio przez kontrolę płatności, a pośrednio przez nagrody lub ograniczenia nałożone w zależności od stylu życia użytkownika. Zaplanowany start cyfrowej waluty jest na jesień tego roku. Wymienione agendy, postępująca centralizacja władzy oraz coraz wyraźniejsze symptomy federalizacji Europy wpisują się w proces integracji politycznej, który polega na stopniowym wzmacnianiu roli Komisji Europejskiej i jej nadzoru nad demokratycznie wybranymi rządami państw członkowskich. W poszczególnych krajach ustawodawstwo ograniczy się do kwestii lokalnych, takich jak wysokość podatków, liczba fotoradarów na drogach czy kara za wyprowadzenie psa bez smyczy. Natomiast decyzje o większym ciężarze gatunkowym dotyczące migracji, wolności słowa czy Zielonego Ładu zostaną przeniesione do centralnych struktur w Brukseli pod bezpośredni nadzór Komisji Europejskiej. No i zostaje ten nieszczęsny Zielony Ład, do którego dzisiaj nikt się już nie chce przyznać, czyli polityki, przez którą rosną koszty energii, transportu, żywności, przez którą bankrutują przedsiębiorcy, zwija się rolnictwo, zamykane są kopalnie, a to dopiero początek.
Bo z jednej strony oznacza on dla rolników dopłaty, z drugiej ograniczenia, na przykład w stosowaniu nawozów. O tym, czy to także ograniczenie suwerenności na rzecz Brukseli, debatował Trybunał Konstytucyjny, ale na prośbę prezydenta rozstrzygnięcie odłożył.
Zarządzam przerwę w rozprawie
Do 10 czerwca, czyli po wyborach.
Przepisy dotyczące Zielonego Ładu w rolnictwie. Temu się zawsze sprzeciwialiśmy.
Aż do wieńczącej ją debaty.
Finałowa dwójka kandydatów przedstawia swoim wyborcom zupełnie zmanipulowany obraz rzeczywistości.
Słowa eksperta dotyczą m.in. deklaracji prezydenta Warszawy po pytaniu kontrkandydata.
Zielony Ład niszczy polskie gospodarstwa rolne.
Nie ma Zielonego Ładu.
Nie ma Zielonego Ładu.
Już nie.
Teraz nie ma Zielonego Ładu.
Słowa o tym, że Zielony Ład nie istnieje, to jest zwykłe kłamstwo. Zielony Ład jak najbardziej z nami jest.
I wszystko wskazuje na to, że będzie się tylko rozkręcał.
Na razie Unia jedynie zawiesiła część przepisów dotyczących rolnictwa, ale zastrzeżenia budzi też ta deklaracja.
Odrzucę Zielony Ład jako przyszły prezydent.
Bo to raczej obietnica bez pokrycia.
Jeżeli chcielibyśmy jedną decyzją wypowiedzieć Zielony Ład, to taką decyzją może być tylko wypowiedzenie traktatu akcesyjnego.
W trakcie kampanii
Odrzucenie Zielonego Ładu.
odżegnali się od niego niemal wszyscy kandydaci.
Skompromitowany projekt Zielonego Dealu.
Zielony Ład w polityce pozostaje sierotą. Premier przypomina dziś dawne deklaracje lidera PiS w tej sprawie.
Kaczyński mówił, że Zielony Ład to jest program PiSu.
Opozycja ripostuje, że to Donald Tusk, będąc szefem Rady Europejskiej, dążył do zaostrzania przepisów klimatycznych.
We know that Europe must go further and faster.
Dziś idzie nieco wolniej, ale wbrew deklaracjom Zielony Ład istnieje.
Media zbliżone do środowisk prawicowych i konserwatywnych wraz z ich publicystami przekonują, że wybór kandydata reprezentującego tę stronę sceny politycznej może zatrzymać, a być może nawet odwrócić obecny kurs polityczny. Z kolei wybór przedstawiciela frakcji lewicowo-liberalnej oznacza dalsze i szybsze forsowanie i wdrażanie kontrowersyjnych projektów politycznych. Z drugiej strony media utożsamiane z obozem liberalno-lewicowym twierdzą, że to ich kandydat jest najlepszym wyborem, bo zagwarantuje silniejszy głos Polski w Unii Europejskiej, przyspieszy rozwój kraju i pogłębi integrację europejską. W ich narracji kandydat prawicy to potencjalne źródło zastoju, chaosu legislacyjnego i przeszkód w realizacji wspólnotowej agendy. Nie ulega wątpliwości, że dla liberalnych elit zarządzających Unią Europejską kandydatura Rafała Trzaskowskiego jest wyborem bardziej pożądanym. To urzędnik europejskiego formatu, bywalec międzynarodowych salonów, uczestnik konferencji grupy Bilderberg oraz beneficjent programów edukacyjnych współfinansowanych przez Fundację Sorosza, o czym sam mówił otwarcie i z dumą. Z kolei wybór Karola Nawrockiego stał się kwestią istotną dla Stanów Zjednoczonych. Świadczą o tym spotkania z Donaldem Trumpem, wspólne zdjęcia i publiczne deklaracje poparcia, a także osobisty przyjazd do Polski Kristi Noem, sekretarz do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego USA, która podczas konferencji CPAC, konferencji konserwatystów zorganizowanej w Polsce, nie szczędziła mu pochwał i jednoznacznego poparcia.
I just had the opportunity to meet with Karol, and listen, he needs to be the next president of Poland.
Do you understand me?
Pokazuje to jedno: zarówno Unia Europejska, jak i Stany Zjednoczone, popierając, tutaj cudzysłów, swoich kandydatów, realizują przede wszystkim własne interesy. Nie działają w interesie Polski, nie łudźmy się, działają we własnym interesie. Kończy się jeden z najbardziej żenujących spektakli, jakie zaserwowano nam pod szyldem demokracji. Kampania wyborcza 2025. Przez tygodnie obserwowaliśmy festiwal kłamstw, oszczerstw i obietnic szytych na miarę zbiorowej amnezji. Ostatnie dni przynoszą kolejne informacje, które dla jednych są mrożące krew w żyłach, a u innych wywołują salwy śmiechu. Polska, kraj o tysiącletniej historii, staje przed wyborem prezydenta spośród dwóch kandydatów. Z jednej strony polityk, który pisze książki o samym sobie, sprawiając wrażenie osoby o narcystycznych zapędach, zmiennych poglądach i wyjątkowo elastycznym kręgosłupie, a przy tym mający spory dług wdzięczności wobec zachodnich elit. Przy tym bardzo promuje szkodliwe ideologie. Określenie tęczowy Rafał nie wzięło się znikąd. Z drugiej strony kandydat, który mierzy się z oskarżeniami o powiązania z półświatkiem, sutenerstwo, a także otwarcie chwali się tym, że potrafi dać porządnie po gębie i twierdzi, że to jeden z elementów szlachetnej walki świadczący o męskim honorze. Na finiszu kampanii obóz rządzący sięga po najcięższe działa, formułując poważne oskarżenia ustami de facto drugiej osoby w państwie. Mam tu na myśli osławione już wystąpienie Donalda Tuska. Głównym świadkiem tych sensacyjnych rewelacji okazuje się człowiek znany głównie w określonych kręgach. Ja sam wcześniej o nim nie słyszałem. Mówię tu o niejakim Murańskim. To postać kojarzona z konfabulacjami, skandalami, patologicznymi zachowaniami i licznymi pomówieniami, za które wielokrotnie przegrywał sprawy sądowe. Karol Nawrocki był osobą publiczną od wielu lat. Do tej pory nadal piastuje funkcję dyrektora Instytutu Pamięci Narodowej. Oficjalnym kandydatem do urzędu prezydenta jest od pół roku. Służby i media miały wystarczająco wiele czasu, żeby go prześwietlić. Jak się okazuje, robią to w taki, a nie inny sposób na kilka dni przed drugą turą. A wygląda to wszystko jak nieuczciwa walka wyborcza rękami służb. To wyjątkowo obnażający obraz kondycji państwa, służb i polityków, którzy dotąd próbowali uchodzić za ludzi poważnych. Ludziska nie chcą za bardzo w te medialne i polityczne doniesienia wierzyć. Z sondaży wynika, że Nawrockiemu nie za bardzo w nich spadło. Trudno się ludziom dziwić. Politycy i media, zwłaszcza w ostatnich kilku latach, wyjątkowo skutecznie zapracowali na opinię niewiarygodnych. I żeby było jasne, nie jest to tylko i wyłącznie domena Polski. Ten postępujący rozkład dotyka niemal każdego kraju na świecie. Bardzo widoczny jest w państwach Zachodu.
To, co od dawna dzieje się w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, Francji, Hiszpanii czy Niemczech, czyli czołowych gospodarkach świata zachodniego, już dawno przekroczyło wszelkie granice zdrowego rozsądku i społecznej równowagi. Duch bezprawia zyskuje coraz większy wpływ na świecie, a efekty jego obecności dostrzegalne są na wszystkich poziomach życia społecznego. Wybór między tymi kandydatami przypomina decyzję, czy zawisnąć na klamce drzwi z napisem Unia Europejska z odciskiem palca Waszyngtonu, czy może na tej amerykańskiej, ozdobionej logiem Brukseli. Gdy kurz kampanijnego cyrku opadnie, wrócą tematy, które sprytnie zamieciono pod dywan. Na pierwszy plan znów wysuną się wojna, zbrojenia, klimat, a wraz z nimi wieści, których większość z nas wolałaby nie znać. Najpewniej wróci też dobrze znany repertuar lęków, nowe warianty, nowe kryzysy, nowe zagrożenia. Obraz całości nie napawa optymizmem, a gdy wyjdzie się poza bańki informacyjne i klanowe podziały, poza świat ludzi spolaryzowanych i ideologicznie uwarunkowanych, sytuacja jawi się jeszcze gorzej. Gdyby nie to, że jestem wierzącym chrześcijaninem i nie miałbym świadomości, dokąd to wszystko zmierza, prawdopodobnie ogarnąłby mnie wyjątkowo ponury nastrój. Niestety ogromna większość ludzi nie potrafi lub nie chce wyjść z tego zaklętego kręgu myślenia, który odbiera zdolność trzeźwego spojrzenia na rzeczywistość. Zbliżamy się do momentu kulminacyjnego, w którym każdy będzie musiał opowiedzieć się po jednej ze stron. Po tej właściwej, choć trudniejszej, albo po tej wygodniejszej, lecz prowadzącej do zguby. W obliczu narastającego chaosu i złożoności wydarzeń wielu z nas może nie rozumieć zachodzących zmian, ani dostrzec ich prawdziwego znaczenia. Wiem, że dla niektórych może to brzmieć niewiarygodnie, ale to właśnie lektura Biblii pozwala otworzyć oczy na to, co naprawdę się dzieje. Biblia uczy patrzeć szerzej i głębiej, pomagając zrozumieć kierunek przemian zachodzących na świecie. Nie tylko w wymiarze społecznym, ale przede wszystkim duchowym. Teraz bowiem widzimy jakby przez zwierciadło i niby w zagadce, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe, ale wówczas poznam tak, jak jestem poznany. Ale bowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Ufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na swoim rozumie. Zważaj na Niego we wszystkich swoich drogach, a On będzie prostować twoje ścieżki. Zapraszam do komentowania i udostępniania. Kto jeszcze nie zasubskrybował, zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam wszystkich.